Być może dziwnie to wygląda pod jednym dachem panów dwóch, lecz w tym szaleństwie jest metoda i wbrew pozorom zdrowy duch. Jeden drugiemu poda rękę, pocieszy słowem w chwili złej. Po wyboistych ścieżkach życia tandemem podróżować lżej. I choć po przejściach ciut sterami nie wypadamy jeszcze z gry, zawsze do usług, drogie panie. Faceci do wzięcia, faceci do wzięcia, faceci do wzięcia, to my.
No jak, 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 powiedz jak.
Zazdroszczę ci.
No, że zawsze wyglądam dobrze.
Cokolwiek na siebie włożysz, zawsze wyglądasz tak samo.
Tak? Co?
Baca Wiktor Maliszewski do siego roku?
No. Sylwester dwa tysiące. Bal dziennikarza w Zakopane.
Ale od tamtego czasu troszkę się znosiła.
No, chyba cię pogięło. Ja tę marynarkę zakładam tylko na wyjątkowe okazje, stary.
A co jest takiego wyjątkowego w pójściu do kina?
Marlenka.
Uuu, Marlenka. Wszystkie twoje znajome są wyjątkowe.
Ale Marlenka jest wyjątkowo wyjątkowa. Pamiętaj, obiecałeś. Od osiemnastej cię nie ma, bo jesteś... No idziesz na te swoje głupoty.
Nie na głupoty, tylko do kółka operowego będziemy dzisiaj szyć kostiumy. O, czapeczka, pokaż. I strzałka. Mm. Ale to musiał być Sylwester, przyznaj się. Byłeś królem balu?
Ty mi lepiej dorać. Który założyć lepiej? Ten bardziej? Może? Nie, ten. Ten?
Pożyczę ci swój, pod warunkiem, że nie będziesz nim jadł zupy.
Dobra. Tym razem się powstrzymam. No ale powiedz jak? No dobrze leży. Powiedz.
Ja sobie nie przypominam, żebyś ty taką wagę przywiązywał do tego, jak wyglądasz. Ta Marlenka to coś poważnego?
Właśnie, widzisz, chyba tak.
To będziesz musiał wziąć ze sobą megafon,
Czemu?
żeby przekrzyczeć koszulę. A, A mój Boże, jak ja wysoko stawiam poprzeczkę humoru. Ale Wiktor, przestań! No, Wiktor!
Staram się nadążać.
Wiktor!
Nie mogę.
Ale głupi ten film.
Ale jak?
Ale śmieszny. Roman poszedł do kółka operowego.
Tak, będą wystawiać pierścień Nibelungów. Całą noc będą szyli te swoje kostiumy. Mm.
Całą noc.
Marlenka. Całą noc.
Masz plamę na krawacie.
Proszę cię. To nie mój krawat. <laughs> Tylko Romana.
Ach, ty świnko, ty.
Nie świnko, Marlenko, nie świnko, tylko knurku. Kurde. Marlena, ty, ale mi są dobrze.
Mi z tobą też.
Kurczę. Wiesz co? Ja nie pamiętam, kiedy byłem gotowy do poważnego związku. Bo się rozwiodłem dziesięć lat temu, czyli nie byłem gotowy dwanaście lat. Rozumiesz, do czego zmierzam?
No chyba tak.
Mhm. I co ty na to?
No słuchaj, y... nie no, super facet jesteś, naprawdę.
Czyli zaraz powiesz ale.
Lecz
No.
ja jeszcze nie jestem gotowa do poważnego związku.
Masz kogoś?
Nie no co ty?
No to... No co? Ze mną jest coś nie tak?
Nie mówmy o tym.
No właśnie, mówmy, mówmy. Mówmy. No co? Jestem dorosły. Nie popłaczę się. No, jaki jestem?
Miły,
No.
dowcipny, inteligentny,
<laughs> Widzisz, same plusy, no. Mów, mów.
dobrze zbudowany
No. Mów.
i fleja.
Ja? Matko, no może troszeczkę, no ale nigdy ci to nie przeszkadzało, no. Dlaczego o tym wcześniej nie mówiłaś?
Bo wcześniej nie mówiliśmy o poważnym związku. W poważnym związku takie rzeczy zaczynają przeszkadzać.
No ale jakie, no na przykład?
No na przykład jak dzisiaj w restauracji jadłeś makaron palcami.
Ale matko, na czym miałem jeść? Przecież mi się ześlizgiwał z widelca, to wziąłem się normalnie. Palcami.
A jak turlałeś klopsiki po stole?
Marlenka, turlałem klopsika po stole, bo palce udawały piłkarzy i robiłem to, żeby cię rozśmieszyć. Przecież podobało ci się.
No tak, no. Ale słuchaj, no w poważnym związku takie rzeczy przestają być śmieszne. No sorry.
Kurczę, po co to w ogóle zaczynałem? No to co, to ma zostać tak, jak jest?
Możesz mnie odwieźć do domu?
Okej. Jestem silny psychicznie. Odwiozę cię do domu.
No, dozorca był zachwycony.
No i jak tam randka z Marlenką?
Jak, jak? Tak.
Ale także tak, czy także nie, tak?
Nie tak.
Coś czułem, że atmosfera gęstnieje. Przestraszyła się moich rogów.
Nie.
Chcesz o tym porozmawiać?
Tak.
Dobrze, jeżeli nie, to nie. Chcesz?
No tak.
Ale to do ciebie niepodobne. Zwykle nie chcesz rozmawiać na taki temat.
No ale dzisiaj chcę.
Mów, co ci leży na sercu.
Bo widzisz, Marlenka, bo ona uważa, że jestem flejem.
Była w twoim pokoju.
No, nawet bez tego. No. To jest wszystko, co masz mi do powiedzenia?
Może to cię czegoś nauczy.
A gdzie współczucie, stary? Przykro mi, Wiktor. Nie martw się, Wiktor. Nie jest tak źle, Wiktor.
Jest gorzej niż myślisz, Wiktor.
A tam w ogóle, po co zaczynałem te?
Bez względu na to, co ci powiem, i tak się nie zmienisz.
A właśnie, że się zmienię. I zobaczcie, że się dzisiaj zmienię, stary. Właśnie, że od dzisiaj przestaję być fleją.
Wiedziałam, że tak będzie? Rzuciłam palenie i mam halucynacje.
Właśnie nie, nie, właśnie, właśnie, że nie, Monika, to nie są halucynacje. Właśnie przestałem być fleją, rozumiesz? A hasło, moja dewiza życiowa to jest czystość, rozumiesz? I porządek. Zostaw potem, posprzątasz, jak będziesz wychodzić. Teraz sobie siadaj. Proszę bardzo. I porządek, proszę. Kawki.
No nie, nie, nie. Odkąd rzuciłam palenie, to i tak mi się ręce cały czas trzęsą, ale jestem ciągle głodna. Czy ja mogłabym... Dziękuję.
Wiktor, naprawdę chcesz się zmienić?
Tak. Tak.
Życie pedanta jest pełne blasków.
Super.
Nauczę cię odkurzać meble, woskować je, nauczę cię czyścić sztućce.
Okej. Dobra. Nie, tylko bez zbytniej przesady.
Ukształtuję cię na własne podobieństwo. Możesz do mnie mówić mistrzu.
Okej. Mistrzu.
Pyszna jest ta bułka, czy ja mogłabym jeszcze jedną?
Nie, idziemy. Rozumiesz? Kupię ci taką gumę do żucia w kształcie papierosa, bo dziś jest dla nas ważny dzień. Ty rzucasz palenie, a ja przestaję być fleją, rozumiesz?
O, doktorze Wiktorze.
Wiktor, powolutku, małymi kroczkami, nie od razu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To ma być ten twój porządek?
No bo był. Tylko akurat czegoś szukałem.
Czego? Rozbitków?
No miałem wszyściutko, równiusieńko, nie Monika? Poukładane. I nagle jakoś mi się tak wszystko wsunęło.
Chyba lawina zeszła. Za chwilę pojawią się tutaj goprowcy z psami. A mówiłeś, że ci tak zależy, żeby się zmienić.
Bo mi zależy i się zmienię. Tylko na razie w pracy nie mogę o tym myśleć.
Ale ty nie masz o tym myśleć, to się ma dziać automatycznie, samoczynnie. Przepraszam, jak pani przestała palić papierosy?
Poszłam do specjalisty i poddałam się terapii.
Mm. Rozmowa z psychologiem, oglądanie filmów poglądowych, terapia grupowa.
Nie. Podłączyli nas pod prąd. Jak ktoś się chciał zaciągnąć, to go tak trzepało tak.
Genialne.
To znaczy, że zaraz palenie kojarzy ci się z czymś przykrym?
Tak. Chociaż...
Z tobą zrobimy to samo.
Je, jak ze mną?
No normalnie, podłączymy cię pod prąd. Przestaniesz być fleją, a ja będę miał radochę.
<laughs> Zapomnij, stary.
Ale wie pan, taki prąd czasem to jest nawet... Tym bardziej, że ja nie mam chłopaka. Chyba sobie zapalę.
Puść, gdzieś ty?
Co ty robisz?
Próbuję tej terapii elektrowstrząsami.
Cztery paluszki półtora woltowe? Ty sobie chyba kpisz.
Tak. Co ty robisz?
A nic takiego.
E, Romek, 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 proszę cię.
Żartowałem. Dzisiejsza psychiatria zna bardziej wyrafinowane metody. Siadaj. Siadaj.
A jak to jest podpucha?
Porozmawiajmy o twoim dzieciństwie.
No. Po co?
Czy miałeś nadopiekuńczą matkę?
Nie, co ty? A ty?
Kochany, jak doskonale wiesz, brałem ślub w listopadzie. Zmusiła mnie, żebym założył długie kalesony. Miałeś wielu przyjaciół?
Pełno. Ja byłem, byłem bardzo lubiany.
Mhm.
A ty?
Przezywali mnie glut, bo non-stop miałem katar sienny. A w przedszkolu w trakcie leżakowania, kiedy spałem, sikali mi w buty.
A po co ci ten notes?
Chciałem ci pomóc, ale widzę, że korzenie twojego problemu tkwią o wiele głębiej.
No. Chyba masz rację, wiesz? Ja zawsze byłem fleją. Już w dzieciństwie pamiętam, jak tata się na mnie wściekał. A mój ojciec to był cudowny człowiek. Charyzmatyczny. Taki dzisiejszy, można powiedzieć, Bruce Willis. Wiktor! Wituś, gdzie jesteś, synku?
Tu, tato!
Wik! Wik! Wiktor! Wiktor! Dziecko. No ja widzę, że będziemy musieli odbyć bardzo poważną rozmowę.
Odbyliśmy ją tydzień temu.
Widocznie nie pomogło. A myśmy mieli z mamusią taką nadzieję, że ty z tego wyrośniesz, synku.
Ale z czego?
Z czego, synku, no?
Ty jesteś bałaganiarzem.
To się zdarza w najlepszych rodzinach, tato.
Zmuszasz mnie, dziecko, do podjęcia drastycznych środków. O, Bóg mi świadkiem, że robię to z ciężkim sercem. Jeżeli do jutra w tym pokoju nie zapanuje idealny porządek, to przysięgam, zabronię ci grać na wyścigach. Wituś, ostatni raz brałeś ode mnie mój pasek. O, o Wiktor, Wiktor, Wiktor. No, także widzisz. Byłem, jestem i chyba już pozostanę fleją.
Błąd! Dzięki mojej genialnej metodzie rozwiązałem prawdziwą przyczynę twojego problemu.
Hmm.
Ty po prostu masz kompleks Edypa.
Kogo?
Edypa. Od wczesnego dzieciństwa zamieniałeś swój pokój w chlew, bo byłeś zazdrosny o matkę.
No co ty?
Przecież to proste. Dzisiaj jest dokładnie to samo, tylko śmieci się zmieniły.
Błąd. Śmieci są dokładnie te same.
On tam naprawdę śpi? Ja bym nie potrafił.
To jak, podejmuje się pan?
Tak, nawet za darmo, w ramach ochrony środowiska.
Jest pan moją ostatnią deską ratunku.
Czy ktoś go już kiedyś hipnotyzował?
Chyba nie. A to jakaś przeszkoda?
Poradzimy sobie.
Wiktor? Pozwól, że ci kogoś przedstawię.
Wiktor Maliszewski, miło mi.
Paweł Staszewski, jestem fanem pana rubryki sportowej.
Tak? O, super.
Ciężki kawałek chleba, co?
Chyba, że nie, no, no nie.
A wygląda pan na zmęczonego.
Ja? Gdzie?
Oczy się panu trochę zamykają. Jakby powieki stawały się coraz cięższe. I druga też. I ręce pewnie też. I ramiona, i nogi. Wszystko strasznie ciężkie. O niczym tak teraz nie marzysz, jak o tym, żeby zapaść w głęboki sen. Jest panu wygodnie, bezpiecznie, dobrze. I zrobi pan wszystko, co panu każe. Teraz go zaprogramujemy. Ilekroć usłyszy pan słowa mężczyzna uwłacza kobiecie nierównością, jeżeli całuje ją w rękę.
Dostojewski.
Tak, a jasne.
Ilekroć usłyszy pan te słowa, przestanie pan być fleją i zacznie pan zwracać wielką uwagę na porządek, czystość i...
I dobre maniery.
i dobre maniery.
Genialne. A jeżeli zatęsknię za dawnym Wiktorem?
Wystarczy pstryknąć palcami. Genialne! Teraz pstryknę palcami, a kiedy się obudzisz, nie będziesz nic pamiętać. Dokładnie czytam pana rubrykę codziennie.
No bardzo mi miło, nie wiem co powiedzieć.
Ma pan doskonały styl.
No, ech. Siema.
<laughs> Wiktor!
O.
Jak się masz?
Normalnie.
Zwariowałeś? Mężczyzna uwłacza kobiecie nierównością, jeżeli całuje ją w rękę.
Dostojewski.
Oto jest ogryzek od jabłka. Bądź tak dobry i wyrzuć go na podłogę. To działa.
Zawołaj mnie, jak będzie gotowa kolacja. Miło było, na razie.
Ale żeby zaraz hipnotyzować?
Wolisz, żeby przez swoje niechlujstwo stracił dziewczynę?
O, matko, matko, to powiedzcie, że jakoś to będzie.
Wiktor, denerwujesz się?
Denerwujesz się, umieram, jak przed egzaminem z zachowania przy stole.
Wierzę, że staniesz na wysokości zadania.
No, wi... wi... Matko. Idę.
Pamiętaj, mężczyzna uwłacza kobiecie nierównością, jeżeli całuje ją w rękę.
Dostojewski. Dzień dobry, Marlenko.
Cześć.
Pozwól, że zdejmę ci bolerko.
Dziękuję.
To ja dziękuję. Jakie piękne, gustowne spodenki. Przepraszam. Niewidoczny kłaczek.
Spróbujcie moich koreczków.
Nie rękami. Gdzie są serwetki, Romku?
No tak, serwetki.
No jedz, Marlenko, weź sobie.
Wiktor?
No.
Mężczyzna uwłacza kobiecie nierównością, jeżeli całuje ją w rękę.
Dostojewski. Bardzo dobre koreczki.
Co się stało?
No przez pomyłkę pstryknąłem palcami, kiedy poprosił mnie o serwetkę.
No nie trzymaj tak, jedz, zobacz, jakie dobre.
Wiktor, mężczyzna uwłacza kobiecie nierównością, jeżeli całuje ją w rękę, tak uważam.
Dostojewski.
A co wy z tą literaturą?
Dobrze, siadajmy do stołu i rzućmy coś na ząb.
Romku, nie krzycz tak. Wszyscy bardzo dobrze słyszymy. Dziękuję.
Proszę.
Kochanie, pozwól, że najpierw odsunę ci krzesło.
Oj, gdzie moje maniery?
Zawsze byłeś prostakiem, Romku.
Jestem ciekaw, jak spodoba się wam moje wino.
Nie lej przez porcję, bo możesz poplamić obrus.
Jak ci smakują pierożki, Marlenko?
Żabciu, do pierożków służy ten większy widelec.
Przepraszam. Pycha.
Kochanie Romek, Maja oraz ja. Bylibyśmy ci wdzięczni, gdybyś nie mówiła z pełnymi ustami.
Przepraszam.
I nie garb się.
Wiktor, a co u ciebie w pracy?
Maju, bardzo cię proszę. Nie obrzydzaj wszystkim jedzenia.
Wiktor, mógłbyś przestać?
Kochanie, to nie ja się oplułem, tylko Maja. Tu. Romku, jeżeli będziesz śmiał się w ten sposób, że zademonstruję, partykuły twojej flegmy osiądą nam na porcjach.
Przepraszam, że cię krytykowałam, ale naprawdę nie myślałam, że weźmiesz to sobie aż tak do serca.
Kochanie, to ja przepraszam, że ci zwracam uwagę, ale to jedyny sposób, żeby cię wychować na ludzi. Smacznego.
Wiesz co? Może i byłeś fleją, ale nigdy nie czułam się z tobą jak na obiedzie u cioci.
Marlenko!
Na razie.
Niech idzie. Nie pasowała do nas.
Jak znów będziesz fleją, to daj znać.
Wiesz co, może go już lepiej wybudź.
Myślisz? No zobacz na niego. Jestem gotów go adoptować.
No, na razie to go skłóciłeś z dziewczyną.
Ciekawe, jak zareaguje, jak się dowie.
Yy, zaraz się przekonasz. Pa. Do widzenia.
Pa. Gdzie dziewczyna?
<laughs> Uśmiejesz się, jak się dowiesz.
No?
Mhm. No i jak tam randka z Marlenką?
Ja, stary, ja byłem w szoku. Po prostu nie mogę uwierzyć własnym oczom. Rozlałem wino, poplamiłem obrus ketchupem nawet y, kelnera. Rzuciłem paroma klopsami, a ona nic, zachwycona, śmiała się jak dziecko. Wychodzisz?
No, na zajęcia z kółka operowego.
Proszę cię, z tym na głowie?
Mówiłem ci, że dozorca to uwielbia. Ty wiesz, jak niewiele osób z poczuciem humoru mieszka w tym budynku?
No co ty powiesz? Pokaż. O, widzisz. Teraz cieć będzie zachwycona.